Witajcie w Kotlet.tv. Lubicie ciastka francuskie? Tym razem chciałabym Wam pokazać, jak zrobić szybkie ciastka francuskie z gruszką, odrobiną gorzkiego kakao, cukrem i szczyptą cynamonu. Są rewelacyjne w smaku, a zrobicie je w kilka minut. Do czego gorąco Was zachęcam. Najpierw przygotowuję gruszkę, kroję ją na plasterki. Następnie ciasto francuskie dzielę na mniejsze części, tak aby na taką wielkość, jaką chcecie mieć ciastka, na przykład kwadraty. Każdy kawałek ciasta smaruję rozkłóconym jajkiem. Na to wysypuję troszeczkę gorzkiego kakao i odrobinę cukru i układam na tym pokrojone gruszki. Kiedy już ułożę gruszki, posypuję je jeszcze z wierzchu odrobiną cukru, a także szczyptą cynamonu. Wstawiam do nagrzanego do 200 stopni piekarnika i piekę, aż się zrumienią. Tak mniej więcej 20 do 30 minut, w zależności od wielkości ciasteczek. I gotowe! A po więcej przepisów zapraszam Was na stronę www.kotlet.tv. Smacznego!
Loosen up, coochie coochie coo day, that's one.